Katarzyna Sudnik, witam Państwa serdecznie i zapraszam na spotkanie, które poświęcamy tym razem profilaktyce. Coraz więcej mówimy o profilaktyce, a teraz chcielibyśmy porozmawiać o takiej chorobie, na którą cierpi w Polsce co najmniej 2 miliony osób i to są optymistyczne dane, bo mówimy o cukrzycy. Co najmniej milion pacjentów również ma cukrzycę, ale o tym nie wie, dlatego też spotykamy się z panią doktor Agatą Sławin. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Specjalistka medycyny rodzinnej, a oprócz tego wiceprezes Dolnośląskiego Związku Lekarzy Rodzinnych Pracodawców. Witam jeszcze raz serdecznie. Pani doktor, w jaki sposób pani może pomóc pacjentom, żeby tę chorobę wykryć jak najszybciej i żeby zwrócić pacjentom uwagę na takie objawy, które są niepokojące, a które można po prostu przeoczyć?
To pacjenci sami najlepiej mogą sobie pomóc, bo pani redaktor słusznie wspomniała o profilaktyce. Cukrzyca to choroba bardzo podstępna. Ona potrafi nawet 10 lat wcześniej tlić się, zanim dojdzie do ujawnienia pełnoobjawowej choroby, wtedy, kiedy już nie mamy wątpliwości, kiedy bardzo zaniepokojeni przychodzimy do lekarza. I temu służy właśnie profilaktyka, do której bardzo gorąco namawiamy naszych pacjentów. Mamy dla nich do zaoferowania w tej chwili liczne programy profilaktyczne. To jest program chorób układu krążenia, to jest program 40+, albo po prostu poprosić ich, aby przynajmniej raz do roku stawili się u lekarza rodzinnego, szczególnie wtedy, kiedy mają pewne czynniki ryzyka, a więc nadmiarowe kilogramy, kiedy są otyli, kiedy mają zbyt duży obwód pasa. U pań określa się to jako 80 cm w talii lub więcej, u panów 94 cm lub więcej. To już są obwody, które świadczą o zbyt dużym nagromadzeniu tkanki tłuszczowej trzewnej, tej w okolicy brzucha. Ta tkanka,
To nie jest tkanka, która jest obojętna, to jest tkanka, która jest bardzo niebezpieczna dla zdrowia.
dokładnie tak, to nie jest tylko nadmiarowy tłuszczyk, jak chcemy czasami o tym myśleć. To jest organ, który produkuje substancje hormonalne. Te substancje hormonalne niestety blokują działanie insuliny, powodując, że ona nie może wprowadzić glukozy, czyli cukru, do naszych komórek, które jest ta glukoza niezbędna do energetycznego działania komórki. W związku z tym zbyt wysoki poziom tego cukru utrzymuje się we krwi.
To zjawisko narasta i w efekcie doprowadza do rozwoju cukrzycy, a nieleczona cukrzyca z kolei do bardzo wielu groźnych powikłań, bowiem powoli, ale systematycznie może uszkadzać wzrok, może uszkadzać układ krwionośny, w tym serce, może uszkadzać nerki, może uszkadzać układ nerwowy, a więc jest to groźna choroba, której można bardzo prosto zapobiec przez bardzo proste badanie krwi na wczesnym etapie.
No właśnie, te wszystkie badania, które lekarze podstawowej opieki zdrowotnej mają do dyspozycji, pozwolą wykryć taką chorobę wcześniej. Ale pani doktor, na co pacjenci powinni zwrócić uwagę, jeżeli, żeby przyszli na te badania, co ich powinno zaniepokoić? Nadwaga, otyłość to jedna rzecz.
Nadwaga, otyłość traktowane jako czynnik ryzyka, to tak, jak najbardziej. Natomiast te wczesne objawy niepokojące, jakkolwiek różne, o tyle bardzo niespecyficzne, można je przypisać wielu innym chorobom. Czasami jest to po prostu przewlekłe zmęczenie, czasami są to jakieś nietypowe zmiany skórne, trudno gojące się rany. Potem pojawia się już suchość w jamie ustnej, bardzo wzmożone pragnienie, częste i obfite oddawanie moczu i, uwaga, utrata wagi. Dlatego, że pacjenci często myślą, że fakt, iż zyskują na wadze, może jest objawem cukrzycy. Jest dokładnie odwrotnie.
Pani doktor, jakie badania wtedy pacjent musi zrobić i czy może to zrobić u Państwa w gabinetach podstawowej opieki zdrowotnej?
Tak, każdy lekarz rodzinny może skierować swojego pacjenta na podstawowe badania, w tym poziom cukru we krwi. I to jest proste badanie, które w bardzo łatwy sposób może poinformować nas, czy pacjent choruje na cukrzycę. W pewnych zakresach może nas po prostu tylko zaniepokoić i przekierować nasze podejrzenia w kierunku stanu przedcukrzycowego lub insulinooporności. No, o tym dokładnie już oczywiście poinformuje lekarz w zależności od czynników ryzyka pacjenta, bo tych jest więcej. To jest nie tylko otyłość, ale to są również choroby współistniejące, to jest wiek, to jest płeć, to są pewne uwarunkowania genetyczne, ponieważ mamy różne typy cukrzycy. O tym wszystkim porozmawia z nami nasz lekarz rodzinny, który zna naszą historię choroby. Z naszej strony najważniejsze jest, żeby się zgłosić, zainteresować swoim zdrowiem, zanim ono się zepsuje lub wtedy, kiedy pojawiają się niespecyficzne objawy, często bagatelizowane, często przypisujemy je po prostu może przepracowaniu, może zmęczeniu, może pogodzie, a to mogą być po prostu pierwsze objawy rozwijającej się cukrzycy.
I najważniejsze, pani doktor, czy jesteście w stanie jako lekarze rodzinni, specjaliści medycyny rodzinnej prowadzić takiego pacjenta?
Tak, oczywiście. Cukrzyca w zdecydowanej większości przypadków może być prowadzona w podstawowej opiece zdrowotnej przez lekarzy rodzinnych. My mamy do tego wystarczające narzędzia i takie możemy pacjentowi zaoferować. Teraz mamy jeszcze perspektywę opieki koordynowanej. Oczywiście to nie jest szybka sprawa, ponieważ dopiero weszły nowe rozporządzenia, wiele przychodni musi się do tego przygotować, ale pewnie w perspektywie najbliższych miesięcy do roku wiele praktyk przystąpi do tej opieki koordynowanej, a wtedy będziemy mogli również pacjentom zaoferować porady dietetyczne, edukację dodatkową i wtedy ta opieka będzie rzeczywiście jeszcze bardziej kompleksowa.
No właśnie, bo to jest choroba bardzo wymagająca, choroba, która wymaga od pacjenta uczenia się tej choroby, bo bardzo ważna jest dieta. Taką opiekę też możecie Państwo zaoferować albo będziecie mogli zaoferować pacjentom.
Tak, przede wszystkim edukację, dlatego że tutaj bardzo wiele, jak słusznie pani redaktor mówi, bardzo wiele zależy od pacjenta, od jego diety, od jego trybu życia, ale tego chcemy pacjenta właśnie nauczyć. Chcemy mu pomóc nadzorować tą chorobę i przechodzić przez kolejne jej etapy. Chcemy go nauczyć zwracać uwagę na objawy niepokojące, na groźne sytuacje, kiedy może dojść do niedocukrzenia, ale na to wszystko potrzebujemy czasu i potrzebujemy zespołu, również edukatorów i dietetyków, którzy w wielu tych obszarach wspomogą czasowo przede wszystkim lekarza rodzinnego w prowadzeniu i nadzorowaniu cukrzycy.
Bardzo dziękuję Pani doktor, ale podstawowa zasada jest taka, że pacjent musi trafić do lekarza.
Przede wszystkim zachęcamy, bardzo zachęcamy do profilaktyki.
Bardzo dziękuję. Moim gościem była Pani doktor Agata Sławin. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.